Witam Was w kolejnym filmie o 5G. Chciałbym wyraźnie zaznaczyć, że ten film nie jest atakiem ani krytyką w stosunku do operatorów, a on jest jedynie nakreśleniem problemu z siecią 5G w Polsce i przekazaniem, że tak naprawdę operatorzy robią, co mogą, aby zapewnić nam w miarę sprawnie działającą sieć 5G. Ostatnio przeglądając stronę Telepolis, link będzie oczywiście w opisie, natrafiłem na materiał o 5G w Europie Środkowej na podstawie raportu i badań firmy Ookla. Wynika z niego, że w 7 z 8 państw naszego regionu jest oferowane 5G na przynajmniej jednym paśmie przeznaczonym pod sieć 5G. Zgadnijcie, w którym kraju nie ma usług na pasmach przeznaczonych pod 5G? No oczywiście w Polsce. A dlaczego tak się dzieje? Ponieważ w Polsce nie odbyła się aukcja na tak zwane pasmo średnie, czytaj częstotliwości pomiędzy 3400 a 3800 MHz. Problem jest również z pasmem 700 MHz, które wymaga ustaleń z innymi państwami, między innymi z Rosją. Będzie to pasmo obsługiwane przez spółkę Polskie 5G. Udziały w tej spółce obejmą OSSB, czyli najprawdopodobniej Exatel, oraz Polski Fundusz Rozwoju, spółka akcyjna należąca do Skarbu Państwa. Każda z tych spółek dostanie dokładnie 26%, co zapewni rządowi w projekcie większościowy pakiet 52%. Z kolei pozostałe 48% zostało zarezerwowane dla operatorów komercyjnych telekomów. Każdemu z nich częstotliwości zostaną przyznane w częściach równych w zamian za wkład pieniężny po zakończeniu przetargu. Ale na te pasma przyjdzie nam jeszcze chwilę poczekać. Więc w tym momencie jedyne, na co możemy liczyć, to 5G na pasma 2100 MHz w przypadku Orange'a, Playa i T-Mobile'a. Szerokość tego pasma to dynamicznie rozdzielone pomiędzy sieć 5G a LTE.
Pomiędzy 5 a 15 MHz.
Co za tym idzie, 5G możemy przy idealnych warunkach możemy osiągnąć maksymalnie 300 megabitów na sekundę pobierania. Jedynie w przypadku plusowego 5G działającego na częstotliwości 2600 MHz TDD przy 50 MHz szerokości pasma możemy liczyć na 600 megabitów na sekundę pobierania. Z badań firmy Ookla wynika również, że 5G w Polsce jest również wolniejsze od 5G w krajach takich jak Bułgaria, Chorwacja, Węgry, Rumunia, Słowenia, Słowacja i Czechy. I w tym miejscu apel do Urzędu Komunikacji Elektronicznej, a także do panów rządu o jak najszybszą aukcję na pasmo 5G z zakresu 3400 MHz do 3800 MHz, bo operatorzy są na to gotowi.
A przedłużacie to w nieskończoność nie wiadomo po co. A wam, operatorom, należą się szczere podziękowania za i tak dobre prędkości sieci 5G przy tej szerokości pasma, jaką przeznaczyliście pod sieć 5G, bo często z tego skrawka pasma 2100 MHz, czyli 5 Szerokości lub mniejszej szerokości przez dynamiczne rozdzielanie pasma przeznaczonego pod właśnie 5G oraz przeznaczenie 50 MHz pasma 2600 MHz TDD przez plusa na potrzeby 5G nie dostajemy aż tak bardzo, nie odstajemy aż tak bardzo od Czech, jeżeli chodzi o prędkości pobierania danych.
Pomiędzy 5 a 15 MHz.
Nie jest to oczywiście jedyny powód, bo kolejnym powodem tego stanu jest również stosunkowo niska popularność telefonów czy też routerów z 5G, bo nie oszukujmy się, w Polsce jeszcze nie ma nawet połowy nowych urządzeń sprzedawanych z technologią 5G, a także brak dostępności 5G we wszystkich ofertach, a jedynie tylko w tych wybranych. Często właśnie nie spotyka się ofert 5G na kartę. Jeżeli już są to oferty na kartę, to są to tylko pojedyncze oferty, nie wszystkie. Niestety brak zasobów radiowych, a na potrzeby sieci 5G widać również po medianach prędkości 5G w stolicach, ponieważ tylko Warszawa uzyskała wynik poniżej 100 megabitów na sekundę. Do tego nie wiadomo nic o paśmie z zakresu 24 250 do 27 500 MHz, czyli tym paśmie milimetrowym. Kiedy zostanie uruchomione 5G na tych pasmach? Miejmy nadzieję, że trochę się to unormuje i w najbliższym czasie przynajmniej aukcja na pasma z zakresu 3400 do 3800 MHz się odbędzie i nie będzie już więcej sytuacji w niektórych lokalizacjach LTE będzie szybsze od 5G. Dajcie znać w komentarzu, co wy myślicie o 5G w Polsce. Chętnie poczytam wasze wypowiedzi na ten temat. Jeżeli masz pytania dotyczące wyboru internetu mobilnego, światłowodu, wyboru oferty slash urządzenia, napisz je w komentarzu na maila tenodneta@gmail.com, na Facebooku tenodneta, Instagramie tenodneta.pl i Twitterze, link w opisie. Jeżeli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Cześć!